Partnerem podcastu jest marka Bizumania, internetowa wypożyczalnia biżuterii.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast. Dzień dobry, dobry wieczór. To jest podcast Wysokich Obcasów. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania w cyklu Polka za granicą jest Kamila Zalewska. Od 13 lat mieszka w Wielkiej Brytanii. Jest tancerką, a od niedawna również choreografką. I chyba nie będzie nadużyciem, jeżeli powiem, że dzięki swojej pracy zwiedziła cały albo prawie cały świat. Nazywam się Kamila Kalińczak. Zapraszam Państwa na podcast. Wysokie Obcasy. Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór.
Uuu, dzień dobry. <laughs> I'm great.
Hello, how are you?
My voice is a little bit low, but I'm great.
Spotykamy się dosyć późno. Jak wyglądał twój dzień? Co ty robiłaś do 20?
<laughs> To znaczy w tym obecnym momencie, dzisiaj akurat miałam próby do jednego projektu mojego znajomego, który robi akurat o coronavirus, COVID, jak to wszystko się zaczęło i przez movement, także bardzo interesujące próby i dużo inspiracji, dużo świetnych ludzi z świetnego otoczenia, także jestem naładowana.
Słuchaj, ale chyba nie będzie wielkim nadużyciem, jeżeli ja powiem, że twoim szefem jest Robbie Williams. Ten Robbie Williams.
<laughs> Oczywiście, jasne, że tak.
No to jak to wygląda? No pracujesz u Robbiego Williamsa, tańczysz u Robbiego Williamsa, to jest jakiś w ogóle, no nie wiem, level master, wiesz?
Dla mnie Robbie Williams to jest teraz już jak rodzina, kurczę, jestem wdzięczna, tak mogę powiedzieć. Jestem bardzo wdzięczna, że dostałam taką okazję, żeby pracować z nim i oczywiście to już przez ponad 3 lata idziemy, ale ostatni rok oczywiście nie mogliśmy zrobić żadnych showów, nic nie mogliśmy się nawet spotkać ze znajomymi, którzy są również na tym jobie, dlatego niestety wszyscy za sobą tęsknimy, ale na pewno będzie super powrót, jak się udadzą jakieś tam gigi albo joby.
Ale rozumiem, że przed pandemią udało ci się jeszcze liznąć takiego świata koncertowego. Nie bez przyczyny powiedziałam, że zwiedziłaś praktycznie cały świat, bo kiedy Robbie Williams jest w trasie, to ty jesteś w trasie również i tańczysz u niego.
Tak jest.
Jak wygląda takie życie? Z jednej strony mieszkasz w Wielkiej Brytanii od 13 lat, a tak naprawdę jeżeli nie pandemia, to ile czasu spędzasz w Londynie?
To jest bardzo dobre pytanie, bo przeprowadziłam się do Londynu zaraz po moim college'u w Nottingham. No i na początku oczywiście przesłuchania, dużo zajęć, wbicia się w ten rynek oczywiście artystyczny. No i dostałam tą szansę, żeby pracować z Robbiem. Na początku robiłam jego teledysk, już nawet nie pamiętam, w którym roku. Zrobiliśmy teledysk i później jakoś po pół roku miałam przesłuchanie do jego turu <laughs> europejskiego na stadionie, także mega duży tour. Nawet ja sobie nie zdawałam swojego sprawy, jak wielka jest ta praca, która będzie mnie czekać.
I tak jak powiedziałaś, zwiedziłam, ja bym powiedziała, dla mnie cały świat <laughs> po prostu.
Aha.
I po Europie jeździliśmy, później pojechaliśmy do Australii, Nowa Zelandia, Ameryka Południowa, Dubaj, Las Vegas, robiliśmy rezydencję w Las Vegas. No i
Co to znaczy, że robiliście rezydencję?
rezydencję to jest, że Robbie dostał rezydencję w teatrze, w hotelu i tam byliśmy przez jakoś półtora miesiąca, robiliśmy showy, czyli ktokolwiek tam chciał zobaczyć Robbiego z Europy, ze Stanów, gdziekolwiek przyjeżdżał i oglądał ten show.
Aha. Jak wygląda takie życie w trasie? Ty od razu wiesz, na ile wyjeżdżasz, że nie będziecie, nie wiem, ile cię nie ma, jak wyjeżdżasz? Miesiąc, dwa?
Tak, na początku to wiedzieliśmy, bo dostaliśmy oczywiście od agenta naszego daty. Na początku to był tylko i wyłącznie tour europejski. Pod koniec touru europejskiego Robbie nie czuł się za dobrze, dlatego mieliśmy małą przerwę. No ale później wrócił silniejszy niż wcześniej, naprawdę super wyglądał, był w niesamowitej formie i wyjechaliśmy do Australii. I wtedy dowiedzieliśmy się, że wyjeżdżamy do Australii i jest możliwość turów w Ameryce Południowej, ale za każdym razem to jest półtora miesiąca do 2, 3 miesięcy. To europejski był troszeczkę dłuższy, bo mieliśmy próby 3 tygodnie jakoś przed wyjazdem i później cała Europa.
Mhm.
Także zazwyczaj to jest półtora miesiąca, miesiąc. Między przerwami mamy jakieś koncerty, jakieś show też, dlatego za każdym <laughs> razem wracamy do Robbiego, wiemy, że będzie dużo, dużo showów.
Okej, wyjeżdżasz na miesiąc. Wcześniej są próby intensywne. Wyjeżdżasz na miesiąc i co przez ten miesiąc? Czy to jest tak jak na filmach, mówiąc wprost? Czy wy tam ciągle imprezujecie? Czy tam są same, nie wiem, imprezy, praca i, nie wiem, romanse? I czy to wygląda tak romantycznie jak właśnie w filmach?
<laughs> Sama nie wiem.
Nie mów, że nie, bo nam tu zburzy świat.
Sama nie wiem. <laughs> Znaczy tak, powiem tak, jak byliśmy w Europie, oczywiście robiliśmy tour europejski, za każdym razem po show wracaliśmy do naszego busa, w którym mieliśmy sypialnię i jechaliśmy do kolejnej miejscowości albo kolejnego kraju. Czasami to były podróże 12, 13, 14, 15 godzinne, dlatego nie było <laughs> okazji, żeby imprezować. Dziewczyny, bo to były dziewczyny tylko z ekipy, jeżeli chodzi o tancerki, były dość dojrzałe. Ja byłam najmłodsza, a już mam 31 lat, także ja byłam najmłodsza z całej naszej grupy, gdzie było nas 6 i jeszcze 3 piosenkarki. Dlatego to były kobiety. <laughs> Jeżeli imprezowałyśmy, to imprezowałyśmy kulturalnie, <laughs> ja bym powiedziała.
<laughs>
Także w Europie nie mieliśmy za dużo czasu. Bardziej ja bym powiedziała, że zwiedzaliśmy kraje, miasto, mieliśmy za każdym razem może jeden dzień, 2 dni na przerwę, za co dziękujemy Robbiemu, bo wiem, że z różnymi artystami czasami możesz z jednego dnia wchodzić w show, w drugi dzień kolejny show, trzeci dzień kolejny show. My mieliśmy przerwy pomiędzy, dlatego europejski tour był troszeczkę relaksacyjny, że tak powiem, ale jak byliśmy w Australii, w Vegas, to rzeczywiście, jak mamy dzień wolny, to za każdym razem jakaś impreza, poznajesz nowych ludzi, żyć nie umierać, powiem tak, żyć nie umierać.
Mhm.
Wszyscy są was ciekawi, no bo tak, to są przecież dziewczyny, które tańczą u Robbiego Williamsa, prawda? <laughs>
Tak jest. <laughs>
Okej, a powiedz, czy to jest tak, że wy codziennie, albo inaczej nie codziennie, no bo sama mówisz, że macie przerwy, właśnie o to też chciałam cię zapytać, czy jest tak, że codziennie występujecie, ale już rozumiem, że nie. Czy to jest tak, że te występy się jakoś diametralnie od siebie różnią, czy to jest mniej więcej to samo, albo dokładnie to samo?
Różnią się. Czasami jak byliśmy we Włoszech, pamiętam, mieliśmy chyba 3 różne miejscowości, to była jedna po drugiej. Był show, jechaliśmy do kolejnej miejscowości i znowu show, ale czasami jak byliśmy, nie wiem, w Budapeszcie mieliśmy 2-3 dni wolnego, w Niemczech mieliśmy może po 2 dni wolne, bo też mieliśmy dużo miejscowości. To też w zależności od Robbiego, bo on lubi mieć przerwy, lubi odpoczywać, relaksować się, dlatego my na tym korzystałyśmy <laughs> na słońcu, bo to był akurat wakacyjny tour, także super.
Aha. No dobrze, i nagle przyszedł rok 2020, przyszedł marzec, wszyscy trochę z niedowierzaniem siedliśmy w domu, przecież wiadomo, że na tydzień, góra 2 tygodnie, no i nagle się okazuje, że wcale tak nie. No i co w sytuacji, w której ty wykonujesz zawód, gdzie jesteś, no jak rozumiem, uzależniona trochę od tej adrenaliny, bo wszyscy, którzy występują na scenie, są trochę uzależnieni od adrenaliny i muszą występować i muszą czuć ten wyrzut tuż przed wejściem na scenę i nagle tego nie ma.
Tak.
I co? Co ty robiłaś? Co wy robiliście?
Była pustka, bo w marcu, teraz wracam po prostu wspomnieniami do tego dnia, jak się dowiedziałam, bo byliśmy w Australii. W styczniu jakoś pojechaliśmy do Dubaju z Robbiem, później wróciliśmy i mieliśmy terminy w Australii, robiliśmy Formułę 1 i później jakoś z Australii mieliśmy lecieć do Las Vegas od razu na naszą rezydenturę, albo mieliśmy wracać do Londynu na jeden dzień, jakieś tak były różne terminy, prawda? No i jesteśmy w Australii, oczywiście wszystko wybuchło, zaczęliśmy się dowiadywać o tej koronie, o tym koronie, o tym wszystkim, co się zaczęło dziać. Oczywiście moja siostra, moi rodzice do mnie dzwonili. My byliśmy troszeczkę też spanikowani, bo byliśmy w obcym kraju, w obcym kontynencie. No i oczywiście ja powiem tak na początku, nie chcę zabrzmieć, że nie doceniam, ale na początku byłam szczęśliwa, że mogę wrócić do domu i być w domu <laughs> przez przynajmniej miesiąc i nigdzie się nie ruszać. Potrzebowałam tego zatrzymania i to mówię z miejsca bardzo delikatnego, bo dużo, dużo się działo w moim życiu, dużo podróżowałam, dużo pracowałam. Tak jak mówię, nie mogę narzekać, jestem bardzo szczęśliwa i doceniam, ale z drugiej strony jako kobieta, dorosła kobieta, która miała 30 lat <laughs> i potrzebowałam tego zatrzymania się i powrotu do siebie i powrotu do miłości do siebie. Dlatego jak to wszystko uderzyło, wróciłam z Australii i Tak jakby życie się zatrzymało <laughs> i zaczęłam medytować, zaczęłam więcej odpoczywać, doceniać każdy dzień taki, jaki jest, zamiast właśnie tak jak mówisz, tą adrenaliną. Potrzebowałam tej adrenaliny i bardzo mi jej brakowało, ale z drugiej strony za każdym razem, jak wstawałam rano, byłam szczęśliwa, że żyję i byłam szczęśliwa, że mogę oddychać, że mogę chodzić, że mogę rozmawiać z rodziną, że moi przyjaciele, z nimi jest wszystko w porządku, bo oczywiście wszyscy moi znajomi są porozjeżdżani po całym kraju, nie dość, że w Anglii, to też w Polsce, w Niemczech, w Australii, w Stanach, także mam przyjaciół i znajomych po całym świecie. Także z mojej perspektywy ja byłam bardzo zadowolona, że mogę się zatrzymać i tego potrzebowałam.
No to chyba dla nas wszystkich był taki moment pauzy, po pierwsze rzeczywiście dla całego świata pod wieloma względami, ale dla nas wszystkich też była to okazja do tego, żeby tą hierarchię wartości trochę przebudować być może, trochę właśnie powywracać do góry nogami, tak jak mówisz, trochę się zatrzymać i zastanowić się nad rzeczami wszystkimi, które nas otaczają. Czy wyszło ci z tego coś konkretnego? Czy dokonałaś jakichś zmian? Czy po prostu, nie wiem, no wróciłaś tam, gdzie byłaś przed pandemią? Jak to wyszło?
To znaczy dla mnie dużo się zmieniło w moim życiu. Ja z moim chłopakiem też zrobiliśmy małą przerwę dwumiesięczną, bo stwierdziliśmy, że potrzebujemy tego czasu dla siebie i tej opieki nad sobą, bo dużo też jako kobieta opiekuje się mężczyzną, prawda? I mężczyzna też stara się opiekować kobietą, ale w tym samym czasie staraliśmy się pogodzić te dwie rzeczy i powiedzieliśmy, ty wróć do domu, spędź czas ze swoją mamą, ze swoją rodziną, ja muszę po prostu odpocząć też dla siebie. I dużo się zmieniło, tak jak mówię, dużo medytowałam, dużo spędziłam czasu nad pisaniem, jakie mam uczucia, przez co zaczęłam doceniać te podróże, które doświadczyłam w zeszłym roku, albo nawet na początku roku, prawda, bo czasami jako artysta dużo podróżujemy, dużo się dzieje, ta adrenalina jest przez cały czas napędzana show albo poznawaniem nowych ludzi i w którymś momencie, tak jak się zatrzymasz, jest takie duże uderzenie i zdajesz sobie z tego sprawę, że nie jesteś obecna, nie jesteś w pełni obecna w tych chwilach, bo you take it for granted.
No tak, że bierzesz to za pewnik.
Tak, dokładnie. I w tym właśnie momencie zatrzymałam się i dużo rozmyślałam, dużo pisałam, ale też starałam się żyć każdą chwilą, każdą chwilą obecną. No i pod koniec, i też dużo bardzo tańczyłam i tańczyłam tylko dla siebie, nie dla innych ludzi, bo jako artysta oczywiście my to robimy dla publiczności, robimy to dla innych ludzi i czasami nie zatrzymujemy się i nie pytamy, dlaczego my to robimy dla siebie i skąd to się zaczęło tak naprawdę. Dlatego bardzo dużo się zmieniło. Dorosłam na pewno. <laughs> Zaczęłam dużo czytać książek, dużo słuchałam podcastów, zaczęłam się interesować kulturą, dlatego jestem bardzo wdzięczna za ten czas.
Dużo rozmawiałam z rodziną, z przyjaciółmi, zaczęłam słuchać ludzi, także na pewno była bardzo duża, bardzo duża zmiana.
Powiedziałaś, że zaczęłaś też tańczyć dla siebie. No bo właśnie, ty tańczysz, jak ja powiedziałam, że taniec współczesny, to ty skorygowałaś, bo w Wielkiej Brytanii mówicie na to raczej komercyjny, co oznacza, że pracujesz po prostu przy wideoklipach, przy właśnie trasach koncertowych, to znaczy ludzie na ciebie patrzą. Patrząc na twoje osiągnięcia, na to, kto jest twoim szefem, kto jest twoim pracodawcą, to osiągnęłaś spektakularny sukces. To jest sukces międzynarodowy. W związku z tym, że dużo podróżujesz, domyślam się, że nieczęsto jesteś w domu, ale czy masz jakąś taką opinię na temat tego, jak się mieszka w Wielkiej Brytanii? Czy jest coś takiego, że chciałabyś wrócić na przykład do Polski? No jakby wiesz, masz już taką spójną pozycję zawodową, jak rozumiem, że mogłabyś pewnie sobie na to pozwolić.
Teraz się tak zastanawiam. To znaczy z perspektywy bycia w Anglii, tak jak powiedziałaś przed chwilką, ja bardzo dużo podróżowałam przez ostatnie parę lat i ten COVID, ten korona zmusiły mnie troszeczkę, żeby być na miejscu i mieszkać w domu. I zaczęłam obserwować Brytyjczyków, Polaków. Nie mam dużej styczności z Polakami niestety, ale mam styczność z Brytyjczykami, z ludźmi z innych krajów i z innej kultury i bardzo dużo się od nich nauczyłam. To jest bardzo ciężkie pytanie, czy bym wróciła do Polski. Nie uważam.
Bo rodzice będą słuchać, w razie czego będą trzymać cię za słowo.
Wiem, właśnie, dokładnie. <laughs> W tym momencie, w tym obecnym momencie niestety nie mam takiej ambicji, bym powiedziała, żeby wrócić do Polski. Tutaj się dość mocno zaosiedliłam, rozumiem Brytyjczyków, rozumiem ich kulturę, zaczynam ją bardziej doceniać, ale w tym samym momencie wiem, skąd pochodzę i też bardzo <laughs> obserwuję samą siebie i widzę dużo zalet z Polski, bycia Polką i bardzo to doceniam, ale niestety na dzień obecny, na chwilę obecną nie wydaje mi się, żebym wróciła do Polski, bo moja kariera jako choreograf też się teraz zaczęła rozwijać i nie uważam, że to byłby dobry krok w tą stronę, żeby wrócić do Polski w tym momencie.
Zaciekawiło mnie to, że powiedziałaś, że rozumiesz Brytyjczyków, a do Wielkiej Brytanii emigruje wielu Polaków i chyba nie każdy rozumie Brytyjczyków. Co powinniśmy o Brytyjczykach wiedzieć, czego nie wiemy, a co byłoby pomocne, żeby ułożyć sobie z nimi dobre relacje, zwłaszcza jeżeli tam mieszkamy? No jednak takich ludzi jest tam bardzo dużo.
To prawda. Ja pierwszy miesiąc, który spędziłam w Wielkiej Brytanii, był tylko i wyłącznie, pierwszy miesiąc, pierwsze 3 lata tak naprawdę, były w otoczeniu Brytyjczyków, bo poszłam do tej szkoły w Wielkiej Brytanii i wszyscy tam byli Brytyjczykami i zaczęłam rozumieć ich kulturę i ich nastawienie. Z mojej perspektywy na pewno jest duża akceptacja. Na początku jej nie czułam. Na początku wiedziałam, że jestem Polką i nawet moje zwroty, moim zdaniem Polki jesteśmy bardzo bezpośrednie i to jest z mojej perspektywy, tak jak powiedziałam. I na początku nie mogłam jakoś złapać dobrych relacji z Brytyjczykami, bo oni są bardzo, że za wszystko przepraszają, wszystko jest bardzo could I, please, thank you, I'm sorry. I w Polsce nie czuję czegoś takiego, dlatego na początku musiałam to wszystko przetłumaczyć i zrozumieć ich podejście. No i po czasie zrozumiałam i bardzo to doceniam, bo wiem, że za każdym razem jak rozmawiam z moimi przyjaciółmi i z mojego otoczenia oczywiście, to tylko mówię o sobie, jest bardzo dużo akceptacji i zrozumienia. Staram się otwierać bardzo w kierunku moich przyjaciół, jeżeli chodzi o moje emocje, moje uczucia i czuję to samo z ich strony. Dlatego jestem bardzo tego wdzięczna i moi przyjaciele są bardzo inspirujący, motywujący mnie do pracy. Dlatego na pewno możemy się nauczyć, jeżeli chodzi o Brytyjczyków, na pewno możemy się nauczyć od nich bycia obecnym. A w szczególności, tak jak mówię, moich znajomych, są bardzo obecni, doceniają to, co mają w tym momencie, nie myślą o przyszłości, nie myślą za bardzo o przeszłości. I nie wiem, czy to jest też spowodowane tym, że jestem w tym rynku artystycznym i wszyscy są dość emocjonalnie i dość, no bym powiedziała, że emocjonalnie
Nastawieni, że zwracają uwagę na swój taki rozwój też duchowy.
nastawieni. Dokładnie. Ojejku, widzisz, wyciągasz mi <laughs> słowa.
<laughs>
Tak, wszyscy są bardzo duchowo nastawieni do wielu rzeczy i to mnie przyciąga do Brytyjczyków, to mnie przyciąga do moich przyjaciół tak samo, do mojego chłopaka. Mamy bardzo dobre zrozumienie, jeżeli chodzi o emocje, o uczucia, o to, jak się czujemy w tym momencie. Staramy się na przykład każdego ranka powiedzieć, co doceniamy, dlaczego jesteśmy szczęśliwi. To na pewno jest jedna zaleta Brytyjczyków.
Okej, to zawsze zadaję pytanie takie złożone trochę, takie wiesz, półtora pytania. Co mogliby dać Polacy ludziom mieszkającym w kraju, w którym mieszka moja rozmówczyni, czyli w tym przypadku, co mogliby Polacy dać Brytyjczykom i odwrotnie, co Brytyjczycy mogliby dać Polakom. Rozumiem, że Brytyjczycy już nam dali taką uważność, ten mindfulness, o którym wszyscy dzisiaj mówią i próbują się go nauczyć. A co takiego mają twoim zdaniem Polacy, co mogłoby się przydać Brytyjczykom?
Na pewno tą bezpośredniość. <laughs> Tego mi brakuje bycia w Anglii, bo za każdym razem jak wracam do Polski, nawet w rodzinie, nawet w znajomych, których znam z Polski, oni są bardzo bezpośredni. Wszystko mówią tak Jest biało na czarnym, czarno na białym raczej. <laughs> I wszystko jest takie bezpośrednie. Tego na pewno brakuje Brytyjczykom. Również takiej opiekuńczości ze strony kobiet i takiej głowy domu. I nie wiem, czy to wychodzi z domu, nie wiem, czy to jest stereotyp, ja tylko <laughs> mówię z mojego doświadczenia. Taka głowa rodziny, silna baba za przeproszeniem i właśnie ta opiekuńczość z drugiej strony. To na pewno Polek byśmy mogli wziąć.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Bardzo ciekawie było pozaglądać do świata, który zna się właśnie z książek o Micku Jaggerze i takich rzeczach. <laughs> Powiedz proszę, czego Ci życzyć na najbliższe miesiące?
Czego mi życzyć? To znaczy, tak jak powiedziałaś przed chwilką, to mindfulness. Mam wrażenie, że spokoju, mindfulness, bycia obecnym, radości i szczęścia. Moim zdaniem, że to jest najważniejsze w życiu teraz.
To tego właśnie Ci życzę w takim razie. Raz jeszcze bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Bardzo się cieszę, że udało nam się spotkać mimo napiętego kalendarza. I oczywiście pozdrów od nas Robbiego. <laughs> Przy najbliższej okazji.
Tak jest, oczywiście. Tak. Ja bardzo dziękuję. Jestem fanką, dlatego dziękuję, dziękuję, dziękuję.
To był podcast
Wysokich Obcasów. Na kolejne zapraszamy w najbliższy piątek.
Partnerem podcastu była marka Bizumania, internetowa wypożyczalnia biżuterii.